Co bym wybrał, gdybym budował dom drugi raz? Na jakie rozwiązania bym się zdecydował? Czego bym nie wybrał, na czym bym nie oszczędzał i jak bym do tego podszedł, by być z domu jak najbardziej zadowolonym. Zapraszam do oglądania. I żeby nie przedłużać, zacznijmy od działki. W tym filmie chodzi o to po prostu, co bym wybrał, gdybym budował dom drugi raz, tak? Zaczynam od nowa, na jakie, na jakie rzeczy się decyduję i co bym robił, gdybym budował dom drugi raz, tak? Tak w skrócie. Dobra, zacznijmy od działki. Działka, ja kiedyś nagrywałem film, im większa, tym lepsza. I w moim przypadku ja wybrałbym działkę jakieś trzydzieści arów. Tutaj mamy jakieś trzynaście, więc taka działka dwa razy większa i może troszeczkę większa niż dwa razy byłaby dla mnie idealna. Dlaczego? W tym miejscu, w tym momencie troszeczkę brakuje nam miejsca na, na inne rozwiązania. Tak, ten plac jeszcze nie jest zagospodarowany. Mamy tutaj trawnik trzysta metrów kwadratowych, malutki, a wszystko inne będzie po prostu zagospodarowane i nie ma miejsca na jakieś nowe projekty, tak? Więc gdybym miał większą działkę, miałbym większy trawnik, miałbym więcej swobody i więcej możliwości rozbudowy. Wiele osób narzekało ostatnimi czasy, że dużo pracy jest z trawnikiem, bo tak naprawdę trawnik do niedawna było to, było to, był to element ogrodu, który wymagał najwięcej roboty, trzeba było go kosić, trzeba było wertykulować i dbać o niego. W tym momencie, gdy mamy roboty koszące, to nie ma kompletnie znaczenia, można kupić dużego robota koszącego, on się zajmie wszystkim. E, możemy mieć trawnik trzy razy taki jak ten na przykład i sobie roboty z tym poradzą, tak? Duży trawnik, duża przestrzeń, dużo miejsca e, i e, byłoby dużo fajniej. Druga sprawa, kolejna sprawa, gdzie bym wybrał działkę, bo to też w sumie jest dość istotne. Nie chciałbym drugi raz działki na takim terenie, jak jest u mnie, to znaczy, że jesteśmy otwarci w koło, tak? Jest to spora, spora wada, dlatego że raz, jesteśmy odsłonięci od wiatru, dwa, no jesteśmy widoczni, tak, przez wszystkich. Nie po to kupujemy dom, budujemy dom, mieszkamy tutaj, żeby, żeby nie mieć prywatności, no a w tym momencie tak to wygląda, że tej prywatności nie ma. Więc u mnie patrzyłbym na to, żeby ta działka była najlepiej pod lasem, z jednej strony przynajmniej pod lasem, albo gdzieś w miejscu, gdzie jest troszeczkę zakrzaczone w koło, by po prostu być odsłoniętym od świata zewnętrznego. I to nie jest tak, że mi sąsiedzi przeszkadzają albo nie chciałbym mieć sąsiadów. Chciałbym mieć sąsiadów, ale chciałbym mieć sąsiadów troszkę dalej od siebie, tak? Czyli na przykład nie jeden przy drugim, ale żeby te odległości były przynajmniej tak jak ode mnie, tam do Sławka, który mieszka w ostatnim domu, tak? Ja mieszkam tutaj, mam jakieś po prostu roślinki wkoło tej działki i buduję sobie domek i żyję sobie w tym miejscu. Zasłaniam się od razu, co najważniejsze, osłoniłbym się w miejscach, gdzie, gdzie nie ma drzew. Od razu bym sadził drzewa po kupnie działki, po wyrównaniu jej. Zamówiłbym jakiegoś geodetę, kogokolwiek, kto by mi to wszystko pomierzył, posprawdzał i sadziłbym drzewa. Wiedziałbym, gdzie będzie dom, wiedziałbym, gdzie będzie stało, wiedziałbym, jaki będzie poziom i sadziłbym drzewa w koło działki, żeby się po prostu zasłonić, żeby mieć więcej prywatności.
Dobra, skoro mamy działkę, e, mamy wielkość działki, to teraz dom. Jak zapewne wiecie, u mnie e, dom z dachem dwuspadowym. Gdybym budował drugi raz, budowałbym albo dom parterowy, albo dom piętrowy. Dlaczego? Skosy, wielokrotnie powtarzałem na moich nagraniach, to bardzo złe rozwiązanie. Mamy okna dachowe, które bardzo nagrzewają pomieszczenia. No nie da się ich normalnie wychłodzić, trzeba po prostu używać klimatyzacji. No i pokoje są nieustawne. Najlepsze są albo parterówki, albo domy pełne piętro, tak? Nie pół piętro, albo na przykład ścianka kolankowa wysoka, bo też będziemy mieli skosy, tylko pełne, normalne piętro. Wielkość, wielkość domu. U mnie jest sto czterdzieści metrów i uważam to za wystarczające. Więcej na pewno bym nie chciał, gdybym miał jeszcze jedno dziecko, czyli na przykład dwa plus trzy rodzinka, to jeden pokoik jeszcze dodatkowy, czyli takie sto pięćdziesiąt metrów w zupełności by wystarczyło. Więcej nie trzeba. Uwierzcie mi, więcej biegania po takim domu, więcej szukania swoich rzeczy niż to warte. W naszym wypadku sto pięćdziesiąt metrów, sto czterdzieści, sto trzydzieści też by wystarczyło. Więcej kompletnie nie trzeba, chyba że ktoś ma jakieś fanaberie i chce mieć trzy łazienki albo tego typu rzeczy. Kompletnie nie trzeba, to jest po prostu wydawanie kasy w błoto. Jeżeli chodzi o garaż w takim domu, pięćdziesiąt metrów garaż, dwa stanowiska, szeroki, przynajmniej na sześć i pół siedem metra, żebyśmy mogli swobodnie drzwi otwierać. I to w sumie najważniejsze w garażu. Wjechać na długość, mieć dwa metry przed, metr z tyłu, czyli osiem metrów długi i sześć i pół do siedmiu metrów szeroki. Bardzo duży garaż, ale no ja bym tak budował, żeby mieć swobodę w garażu, bo teraz w tym momencie na przykład jest jesień, chciałbym zmienić koła, no jednym autem muszę wyjeżdżać, tak? Wchodzę, wprowadzam dzieci do samochodu, uderzam drzwiami w drugie auto, jeżeli nie uważam, tak? Także to są rzeczy, na które warto uważać. Zresztą budujemy raz w życiu, najprawdopodobniej większość osób buduje raz w życiu, no i chcemy być z tego domu zadowoleni, tak? Garaż pięćdziesiąt metrów przynajmniej. E, teraz tak, piwnica. Piwnica pod takim garażem pięćdziesięciometrowym swobodnie by wystarczyła, więcej nie potrzeba. U nas jest piwnicy sześćdziesiąt cztery metry, jest duża. E, mamy tam sporo pomieszczeń, kotłownie, pralnie i wiele więcej nie trzeba. Uwierzcie mi, że to jest takie maksimum. Sporo, spore wymagania, ale mówimy tutaj o idealnym domu, o idealnym rozwiązaniu. Co dalej? Dalej na pewno ocieplenie, jesteście ciekawi. Oczywiście tutaj nic bym nie zmieniał, styropian dwadzieścia centymetrów, więcej kompletnie nie trzeba, bo, yy, bo im więcej materiału, tym już później to się kompletnie nie zwraca. Yy, ocieplenie dwadzieścia centymetrów styropian, jak to się nazywa? Zapomniałem, wyleciało mi z głowy. Ale zanim jeszcze ocieplenie, no to oczywiście jeszcze trzeba postawić go. Yy, I co bym wybrał do yy, wymurowania takiego domku? Oczywiście byłyby to pustaki, a jakie? Te tańsze, czyli prawdopodobnie silikat byłby tutaj najtańszym wyborem. Uważam, że to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, z czego budujemy, więc wybrałbym po prostu tańszy materiał, więcej pieniędzy zaoszczędzone. Dachówka ceramiczna, Jak widzicie, zero zabrudzeń, zero uszkodzeń, wygląda jak nowa praktycznie. Padnie deszcz, to ją zmywa bardzo fajnie, więc nawet gdybym mieszkał pod lasem, to te liście, to wszystko by tutaj e, spływało. Dalej, e, najważniejsze, ocieplenie poddasza, to jest zmora wszystkich e, budujących dom. <laughs> Są konflikty, czy piana, czy wełna, czy co bym wybrał. Słuchajcie, gdybym miał dom parterowy, to pewnie miałbym dach z wiązarów, co w sumie byłoby dość istotne, co jest jego wadą i zaletą. Wadą jest to, że no w sumie dużo miejsca tracimy na strychu, tak? Tutaj mam strych w stu procentach wykorzystany, tam przy wiązarach troszeczkę bym stracił tej przestrzeni, ale pewnie wybrałbym do takiego domu wiązary. Strych to w naszym przypadku taka graciarnia i nie trzeba tam nie wiadomo ilu rzeczy. Gdybym miał piwnicę, to nie martwiłbym się już tym strychem. No więc gdybym miał dom parterowy albo dom e, piętrowy z, z dachem, tak, to do ocieplenia swojego poddasza wybrałbym zasyp wełny. Dlaczego? E, dlatego, że rozwiązanie proste, szybkie i skuteczne przede wszystkim. Dlaczego e, szybkie? Bo zasyp wełny trwa jeden dzień, tak? Ta wełna fajnie opatula wszystkie rurki, które mamy w domu, wszystkie rurki od rekuperacji. Możemy jej nasypać na przykład pięćdziesiąt centymetrów i będziemy mieli bardzo ciepło w domu. W cenie, w cenie zwykłej wełny tak naprawdę, albo pianowania poddasza, więc wybrałbym wełnę zasypową, która ma jeszcze jedną bardzo ważną zaletę. Gdybym o czymś zapomniał, na przykład o jakichś rurkach, albo zachciałoby mi się dodatkowych rurek od rekuperacji, albo jakiegoś oświetlenia, albo dodatkowej klimatyzacji, nie ma problemu, odkopuję troszeczkę tą wełnę, yy, kładę tam przewody, kable, co chcę, zasypuję z powrotem i jest fajnie. W tym przypadku, tak jak jest u mnie, no byłoby to ciężko, trzeba by było wycinać, trzeba by było kombinować i nie uszczelniłoby to tak, jak to ma w przypadku wełny zasypowej, która, którą robi się bardzo szybko, tak? Jeden dzień, tak jak wspomniałem, i gotowe. Tutaj z tą wełną sam osobiście walczyłem kilka tygodni, można powiedzieć, tak? Z trzy cztery tygodnie, żeby to wszystko zrobić. Ile ucierpiałem na zdrowiu, to tylko ja wiem tak naprawdę, ile się tej wełny nawdychałem. Ja już tutaj o ociepleniu, a jeszcze oczywiście zapomnieliśmy o tynkach i o ogrzewaniu, tak? Ogrzewanie gazowe przede wszystkim, dlatego że raz, cenowo wcale to się nie zwiększa, oczywiście dopóki można to ogrzewanie gazowe zamontować, tak? Bo za niedługo nie będzie można. Cenowo nie wychodzi wcale tak drogo, jak się o tym mówi. Bezawaryjne, mało obsługowe, praktycznie bezobsługowe, no i ewentualna wymiana kotła bardzo niedroga. I czwarta bardzo ważna zaleta, jesteśmy w stanie z głupiego akumulatora zasilić kocioł gazowy, tak? W przypadku pompy, w przypadku braku prądu w okolicy, jakiejś awarii sieci trzy dni czy cztery dni w czasie zimy, nie jesteśmy w stanie odpalić pompy, bo po prostu potrzebna, potrzebny byłby do tego agregat.
A ogrzewanie gazowe odpaliłbym z byle akumulatora i chodziłoby ono bardzo długo, bo gaz dostarczany jest do domu pod ciśnieniem, a nie e, za pomocą prądu. Tak zresztą nawet gdyby w gazowni nie było prądu, to oni mają agregaty, oni dostarczą ten gaz do domu, tak? Ceny wcale nie są takie drogie, jak, jak się o tym mówi. Ja w zeszłym roku zapłaciłem pięć tysięcy osiemset za rok, w tym roku będzie to jakieś pięć tysięcy dwieście, o ile będzie taka sama zima, dlatego że ceny gazu staniały. Ogrzewanie gazowe. Gdybym nie miał, to pewnie myślałbym o butli zakopywanej albo gdzieś po prostu z boku domu bym ją postawił i myślę, że na tym by się skończyło. Oczywiście wszędzie podłogówka, nawet w garażu prawdopodobnie podłogówka, której pewnie bym nie włączał, ale podłogowe ogrzewanie bym wybrał do każdego pokoju. Jeżeli chodzi o elektrykę, no to co tutaj dużo mówić. Na pewno pociągnąłbym kable do monitoringu, bo tego nie zrobiłem. Na pewno zrobiłbym e, możliwość zewnętrznego zasilania, czyli na przykład podłączenia agregatu. I gdybym budował teraz dom, e, czekałbym na dotacje, bo są dotacje, e, fotowoltaika z magazynem energii. Można tak naprawdę przy dotacjach za około dziesięć osiem tysięcy dostać już taki zestaw pięć kilowatów magazynu energii i powiedzmy pięć kilowatów fotowoltaiki. Myślę, że bym już się na to zdecydował przy tych cenach, w tych czasach. Myślę, że byłoby to warto. Ja nie byłem zwolennikiem zakładania fotowoltaiki. Było to trzy lata temu, gdzie ceny oscylowały w okolicach trzydziestu tysięcy za pięć kilowatopików, pięć do dziesięciu kilowatopików, więc wtedy to mi się kompletnie nie opłacało. Teraz przy tych cenach z dotacją, z magazynem energii zwróciłbym na to uwagę, bo jednak tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o oszczędności, tylko że bardziej pod względem bezpieczeństwa. Jeżeli mamy fotowoltaikę z magazynem energii i z falownikiem hybrydowym, to mamy bezpieczeństwo, jesteśmy uniezależnieni od zakładu energetycznego. Nie ma prądu w zakładzie energetycznym, nie ma problemu, falownik przełącza się automatycznie i mamy zasilanie z magazynu energii, który mamy gdzieś tam w domu, tak? Możemy go oczywiście zasilić w razie, gdyby prądu nie było przez kilka dni, jakimś agregatem. Więc tylko i wyłącznie pod względem bezpieczeństwa. Nie patrzyłbym tutaj na względy oszczędnościowe, bo takich tak naprawdę nie ma zbyt wiele. Wolałbym gdzie indziej pieniądze zainwestować niż w fotowoltaikę, jeżeli miałaby mi służyć do, do oszczędzania albo do zarabiania, tak? Albo jakbym myślał, że to jakaś inwestycja. Tylko i wyłącznie pod kątem bezpieczeństwa zwróciłbym na to uwagę. Dalej, tynki, tynki, tynki wewnętrzne. Jakie bym kupił? Te tańsze. Tak samo posadzka, miksokret czy anhydryt. Ten tańszy, czyli miksokret. Po prostu tutaj kompletnie nie ma znaczenia i żadne tabelki, żadne tam jakieś marketingowe gadki nie mają kompletnie znaczenia, bo nie wpływa to praktycznie na użytkowanie waszego domu. Ja wiem, ja wiem, niektórzy powiedzą, że jak to tam coś tam lepiej gips oddycha czy tak dalej. Dla mnie to, szczerze Wam powiem, tylko i wyłącznie marketing, nic więcej. Brałbym po prostu to, co jest tańsze w danym momencie.
I to wszystko. Dalej okna, okna. Słuchajcie, no wiadomo, okna trzyszybowe. Ja tutaj mam z Adam, Adams, Adams, firma Adams. Bardzo dobre okna, jestem z nich mega zadowolony. Jedno troszeczkę mi się tutaj wykrzywiło, ale to y, bardzo możliwe, że kwestia regulacji będzie ok. Y, to nie jest żadna <laughs> reklama oczywiście, ale nie żałowałbym na oknach i patrzyłbym y, nie pod względem tych wszystkich statystyk, które tam są oczywiście w tych oknach, tylko po prostu sztywność ramy moim zdaniem ma tutaj bardzo ogromne znaczenie, więc zwróciłbym uwagę po prostu na jakość tych ram, czy one się wyginają, czy są sztywne, czy jak zamykamy okna, to nic się tam nie odgina, powiedzmy, pod delikatnym naciskiem siły, tak? Czy jest wszystko stabilne i tak dalej. Kolejna sprawa, rolety. Rolety zamontowałbym po prostu wszędzie. Na każdym oknie zamontowałbym rolety. Przede wszystkim i tylko i wyłącznie dlatego, że ograniczyłbym dopływ światła, ograniczyłbym nagrzewanie się pomieszczeń w domu, tak? Czy gdybym miał piętro, gdybym miał dom piętrowy, czy po prostu tutaj salon, to ograniczyłbym właśnie nasłonecznienie w tych pokojach, gdybym chciał. Po drugie, uważam, że gdybym na przykład zimą było bardzo wietrznie i bardzo mroźno, to te rolety również wpłynęłyby na ogrzewanie w naszym domu, tak? Byłoby po prostu cieplej, bo te rolety przyjęłyby pierwszy wiatr, a jak wiemy, wiatr najbardziej wychładza, a najbardziej by nam wychładzał właśnie okna i szyby i przez to by nam się pewnie wychładzało w domu, więc troszeczkę by osłonił też od wiatru, co uważam, że właśnie też wpłynęłoby na koszty ogrzewania. No ale sam komfort korzystania, e, mieszkania w takim domu, gdzie możemy sobie w każdej chwili przysłonić stuprocentowo i sprawić, że nasze pokoje się nie nagrzewają, e, jednak robiłby robotę. No i oczywiście rekuperacja. W swoim nowym domu również zamontowałbym rekuperację, dlatego że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Budując nowe domy, które są bardzo szczelne, w ogóle nie mamy naturalnej wentylacji w naszych domach i rekuperator wymusza właśnie obieg powietrza w naszym domu, dzięki czemu powietrze jest suche, jest e, czyste, tak, nie śmierdzi w domu, nie mamy żadnej wilgoci, czyli e, po prostu nie lęgną się grzyby w domu i e, oszczędza ogrzewanie w porównaniu do tego, gdybyśmy mieli wentylację grawitacyjną. Także e, rekuperator to must have w nowym domu i nie dlatego, że ktoś Was na to nagania, tylko to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Kolejna rzecz, podłogi. Gdybym robił podłogi w nowym domu, to byłby po prostu to winyl. Na sal- w salonie winyl, tak, podłogi winylowe, być może na poddaszu winyl, ale to już kwestia gustu w zależności od tego, co kto lubi. I oczywiście w zależności od grubości portfela. Cienki, fajnie wygłusza, bardzo dobrze przepuszcza ciepło. Robiłem testy, sprawdzałem, podłogi winylowe naprawdę są na propsie, z tym, że są troszeczkę bardziej szkodliwe, przynajmniej w pierwszych dwóch, trzech latach, w porównaniu do innych podłóg, to trzeba zwrócić na to uwagę. Ja kiedyś nagrywałem taki film o szkodliwości paneli winylowych. Jest to prawda, jak bardzo to wpływa na człowieka, ciężko powiedzieć.
W moim przypadku ja budowałem dom, kładłem podłogi winylowe i to wszystko wywietrzało, bo nie mieszkaliśmy w tym domu, zanim się wprowadziliśmy przez dwa lata, więc te największe opary wywietrzały. Ludzie żyją, ludzie nie narzekają, więc może jest to troszeczkę rozdmuchany problem, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że jakieś tam te chemikalia z tych winyli troszeczkę wychodzą, ale podłogi są naprawdę mocne, trwałe, ładne i mam nadzieję, że służyć będą jeszcze nam przez długie lata. Dobra, słuchajcie, reszta rzeczy, jeżeli chodzi o budowę domu, no to już wydaje mi się, że to kwestia indywidu-, indywidualna i w zależności od tego, co kto lubi, tak wystrój wnętrz, e, taras i tak dalej, no to chyba w zależności od tego, co kto lubi, czy kostkę, czy taras kompozytowy. Ja jestem z kompozytu bardzo zadowolony i drugi raz też bym go położył, ale może ktoś woli kostkę, może ktoś woli płyty i też jest to dobre rozwiązanie. Kompozyt wygrywa w moim, e, moim zdaniem pod względem takim, że bosą stopą, e, wiosną, latem można wyjść spokojnie i ta, ta podłoga, ten winyl, ten winyl, ten kompozyt jest e, dobrej temperatury, tak? Czyli przyjemny, fajnie się po nim chodzi. Na płytki jednak, gdy wchodzimy, nawet tutaj w tym miejscu, gdy chodzę sobie po płytkach, no to tu jest zimno, tak? E, na tych płytkach. Co do reszty rzeczy, to piszcie mi w komentarzu, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, co powinniście wybrać w swoich domach. Któregoś dnia pewnie coś nagram i podpowiadam na te komentarze. Dzięki, do zobaczenia, cześć.